Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Maciek Matwiej i witam w specjalnym odcinku na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Dlaczego specjalnym? Bo w drodze. Postanowiłem dzisiaj nagrać odcinek suplement do ostatniego odcinka o logotypie, o herbie Miedzi Legnica. Właśnie, herbie czy logotypie? Tego będzie dotyczył dzisiejszy odcinek. Także zostańcie ze mną. Moi drodzy, bardzo dużo komentarzy było pod ostatnim filmem na Twitterze. Komentowaliście, dlaczego mówię logo, dlaczego nie herb. Niektórzy nawet grozili mi palcem. Panie Macieju, herb, a nie logotyp. No i postanowiłem się do tego ustosunkować szybciej niż myślałem. Chciałem kiedyś nakręcić taki specjalny odcinek o tym, dlaczego nazywamy znaki towarowe klubów sportowych czy organizacji, dlaczego nazywamy herbami. No ale skoro wywołaliście ten temat, to dzisiaj właśnie taki odcinek specjalny. Szanowni Państwo, z czego to się wzięło? Proszę pamiętać, kiedy powstawały kluby piłkarskie. To był koniec XIX wieku, początek XX wieku. Wtedy próbowano utożsamiać rywalizację sportową z rycerskością, tak? To heraldyka jest bardzo mocno powiązana właśnie z turniejami rycerskimi i kluby, które powstawały, tak naprawdę swoje godła umiejscawiały na tarczach herbowych i stąd to potoczne nazewnictwo właśnie chociażby w Anglii crest czy stemma we Włoszech. A jeżeli jesteśmy przy słonecznej Italii, to faktycznie taki herb na przykład Juventusu, ten pierwszy z 1905 roku, on spełniał kanony heraldyczne. To nawet heraldyk amator może powiedzieć. Tarcza włoska, owalna, barwy zgodnie z kanonami heraldycznymi, do tego kartusz barokowy ozdabiający tarczę. Faktycznie ten herb, można powiedzieć, był herbem w myśl zasad heraldycznych, ale później każda następna emanacja herbu, logotypu Juventusu już odchodziła od tego, a ostatni sprzed kilku lat zaprezentowany logotyp ciężko by było nazwać tak naprawdę herbem. Zresztą odsyłam, podlinkuję mój odcinek o logotypie Juventusu, także zapraszam serdecznie do oglądnięcia. Szanowni Państwo, ja nie jestem tutaj tak naprawdę ortodoksyjny w tym temacie. Sam naprzemiennie wykorzystuję tę nazwę, bo ta nazwa po prostu się powszechnie przyjęła. Podejrzewam, że heraldyk ortodoks będzie się oburzał, No bo co to jest tak naprawdę herb? Herb to jest znak stanu rycerskiego, stanu szlacheckiego, który spełnia, czy duchowieństwa, który spełnia pewne bardzo rygorystyczne wymagania, tak? I tutaj przy znakach piłkarskich czy znakach organizacji sportowych ciężko mówić, że te organizacje spełniają, czy te logotypy spełniają, no bo chociaż tą jedną z głównych zasad już burzą, czyli alternacji barw, nakładania się barw. Ja o tym kiedyś opowiem przy odcinku, gdzie będziemy omawiać takie herby, gdzie są wyjątki z alternacją barw, ale czy chociażby z omówieniem pól, no, zachowaniem ważności pól w heraldyce, znaki piłkarskie, logotypy piłkarskie, no nie zachowują tego, więc gdybyśmy się naprawdę chcieli trzymać tej nomenklatury heraldycznej i zasad heraldycznych, to te znaki nie są herbami. Ale powtórzę się, potocznie nazywamy je herbami i niech tak zostanie. Nie oburzajmy się na tych, którzy mówią, że to są logotypy, nie oburzajmy się na tych, którzy mówią, że to są herby. No to po prostu spowszedniało i tak to już jest. I teraz jeszcze jedna rzecz, szanowni państwo, logotyp czy znak towarowy? No, ja ostatnio rozmawiając z panem Zbigniewem Frączkiewiczem, czyli autorem historycznego logotypu Miedzi Legnica, rozmawiałem na ten temat. No, w momencie, kiedy on projektował w 1971 roku, nie było znane pojęcie logotypu. To słowo przyszło do nas po transformacji po 1989 roku, przyszło z zachodu, ale to jest nic innego jak znak. W tamtej epoce nazywaliśmy właśnie znaki graficzne znakami towarowymi, a to jest nic innego jak logotyp, więc jeżeli ktoś używa naprzemiennie logotyp, znak towarowy, znak graficzny, według mojego uznania jest to wszystko w porządku. Jeżeli ktoś nazwie, jeszcze raz powtórzę, herb Miedzi Legnica, czy logotyp Miedzi Legnica herbem, ja również się nie oburzę. Proszę zwrócić uwagę na mój ostatni odcinek na kanale Herby, Flagi, Logotypy, gdzie opisuję znak Miedzi Legnica jako logo, ale w miniaturce podpisu daję herb. I to nie jest przypadek, ja specjalnie tak to zrobiłem, pokazując Państwu, że można naprzemiennie używać tego nazewnictwa. Serdecznie dziękuję. Odsyłam Państwa do mojego kanału, gdzie omówiłem już trzy znaki sportowe, flagę olimpijską, właśnie logotyp Juventusu Turyn i herb Miedzi Legnica. Już niedługo kolejny odcinek o herbie Chojnowa. Także serdecznie dziękuję za uwagę, pozdrawiam, proszę o komentarze, czy się Państwo ze mną zgadzacie, którą nazwę Wy preferujecie dla znaków sportowych i serdecznie proszę o subskrypcję. Do zobaczenia, do widzenia i w drogę. Do widzenia.